Jak przystało na Pomorskie Ekoforum, e, czyli wymianę doświadczeń, mamy dzisiaj okazję spotkać się w wyśmienitym gronie z okazji panelu Dobre Praktyki, e, podczas którego chcemy porozmawiać o tym, co mają sobie do zaoferowania e, przedstawiciele administracji samorządowej oraz biznesu w różnych tematach. Tematach takich jak na przykład tworzenie zielonych miejsc pracy, e, promowanie postaw ukierunkowanych na ochronę środowiska, czy korzystanie z dobrych ekopraktyk w biurach. Bo chyba zgodzimy się wszystkie, że tak naprawdę możemy zrobić coś dla środowiska, każda firma, każda instytucja, każdy z nas i możemy korzystać z wielu dostępnych narzędzi. O tych narzędziach dzisiaj będziemy rozmawiać i tak naprawdę nieistotna jest wielkość firmy, struktura jej czy budżet, jakimi operujemy. Podczas dzisiejszego panelu gościmy następujących gości. Jest z nami pani Sylwia Molewska, prezeska Fundacji Biznes dla Klimatu, pani Marta Kołodziejczak, starsza specjalistka do spraw komunikacji marketingowej w firmie Balex Metal, pani Monika Piotrowska-Szypryt, kierowniczka działu promocji i edukacji ekologicznej G I W K. Mam tutaj ściągę. <laughs> Ja nazywam się Iwona Bolt, na co dzień pracuję w zakładzie utylizacyjnym i przyczynkiem do tego spotkania, do tej rozmowy o dobrych praktykach jest nasz zakładowy projekt Koliber, który nas łączy w pewien sposób, ale o tym pewnie za moment. Drogie panie, <laughs> moje ulubione wejście jest takie, że społecznie odpowiedzialny i zaangażowany biznes zdaje się, że jest coraz bardziej powszechny, że zyskuje coraz więcej zwolenników w Polsce, co zresztą widzimy, jak popatrzymy chociażby sobie na ilość zgłoszeń, które trafia do Forum Odpowiedzialnego Biznesu, kiedy, kiedy raportujemy, tak i zgłaszamy te, te, te praktyki. To forum jest pewnego rodzaju takim przeglądem działań C S R, stąd możemy stwierdzić, że tych zgłoszeń i jakby tych działań jest coraz więcej w naszym kraju. Zatem widzimy też, że coraz więcej firm zaczyna zarządzać tym ryzykiem środowiskowym, że zaczyna w, wpisywać, poniekąd wkładać, zaszywać w strategiach biznesowych czy C S R-owych te postawy, które właśnie są ukierunkowane na tą ochronę środowiska. Mało tego, coraz więcej robimy też akcji takich zachęcających pracowników do działań proekologicznych. Zaczniemy od biznesu. I zaczniemy tutaj od pani Sylwii i od biznesu dla klimatu. Jest to rodzaj fundacji, która zrzesza naukowców, przedsiębiorców. I tak naprawdę to jest, Państwo robicie to, co w tej chwili, o czym my też mówimy, czyli o łączeniu, tak? Że w jedności siła, czyli i samorządy, i przedsiębiorcy mogą dużo więcej. Zacznijmy zatem, czym jest ten manifest klimatyczny, o którym chciałabym dzisiaj z Panią porozmawiać. Kto może się do tego manifestu włączyć i właściwie po co to robić?
Mhm.
To tak, zacznę rzeczywiście, czym jest manifest klimatyczny. Manifest klimatyczny jest proekologiczną akcją, którą uruchomiliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wszystko zaczęło się de facto od, od dokumentu o nazwie Manifest Klimatyczny, przygotowanego przez ekspertów, w którym to eksperci przygotowali, zapisali konkretne wskazówki, działania, które możemy robić, które powinniśmy robić, aby przeciwdziałać niekorzystnym zmianom klimatycznym i degradacji środowiska. I od tego wszystkiego się zaczęło, a potem przygotowaliśmy wokół tego dokumentu, tych konkretnych wskazówek, wyzwań do działania, naszą edukacyjną akcję Wszystko w Twoich rękach, którą prowadzimy właśnie już dwa lata i będziemy kontynuować na naszych social mediach, na stronie, na, na blogu, tworząc edukacyjne treści o tematyce proekologicznej, ale przede wszystkim angażując, wzywając do działania, pokazując dobre praktyki tych działań, bo to jest chyba dzisiaj w mojej opinii klucz do sukcesu, żeby pokazywać, że wiele rzeczy się już dzieje w różnych obszarach i je promować. Więc tworzymy te treści, dedykując je zarówno do mieszkańców, obywateli, indywidualnego odbiorcy, jak i też do biznesu. I jeżeli chodzi o sam manifest, to, to zapraszamy do, do współdziałania. Przyłączyć może się każdy. Nie mamy tu jakiejś zamkniętej formuły. De facto nasz manifest jest dostępny na naszej stronie manifest klimatyczny kropka p l. Można go sobie przeczytać. Jeżeli bliskie są firmie, instytucji te wartości, które są nam, to można po prostu go podpisać. Też również na naszej stronie jest taki, taki formularz. Więc każdy, kto zgadza się z tymi postulatami, każdy, kto chce rzeczywiście realnie wprowadzać w swoje działalności biznesowe działania przeciwdziałające zmianom klimatu, bo powiedzmy sobie, to biznes jest w dużej części odpowiedzialny za tą, za tą sytuację, w której jesteśmy, za degradację środowiska, za zmiany klimatyczne, więc biznes musi na siebie wziąć tą odpowiedzialność i to robi. I to jest pierwszy taki ważny postulat nasz i wa- ważna deklaracja, a druga, równie ważna, to jest zaangażowanie w biznesu właśnie w działania edukacyjne, w działania angażujące naszych pracowników, klientów, partnerów, bo to jest też, co właśnie biznes może robić. I to jest to też, co my chcemy w ramach fundacji robić i co robimy, dając trochę platformę do współpracy w szeregu różnych działań. I to się dzieje i myślę, że to jest de facto, w to wierzymy, że to jest klucz do rzeczywistej zmiany. Oczywiście zaczynając od siebie, od każdej każdej firmy, każdej organizacji, każdego z nas, ale też edukując i pokazując e, dobre praktyki innym.
Zostając przy tych dobrych praktykach, czy może Pani nam wymienić na przykład takie dwie praktyki, które możemy tutaj położyć na przykład na stół i powiedzieć: Szanowni Państwo, zajrzyjcie, one są tam opisane, warto z nich skorzystać, możecie już dziś zacząć być bardziej prośrodowiskowi, działać proaktywnie.
Mhm. Mhm. To może zacznę od tej bliskiej, obydwie są bliskie mojemu sercu, ale tą sami stworzyliśmy i, i ją kontynuujemy i też wywodzi się z branży, w której biznesowo działamy, czyli z branży ochrony wód i retencjonowania wody. Przygotowaliśmy taką inicjatywę Mapa Retencji, trochę w odpowiedzi na ten problem deficytu wody, bo pewnie wszyscy wiemy, że to jest jeden z, z kryzysów, który nas potencjalnie czeka. Mamy deficyt wody, więc odpowiedzią na, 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 to, na to wyzwanie może być jej retencjonowanie. No i my przygotowaliśmy mapę retencji, gdzie zachęcamy do pokazywania dobrych praktyk, znowu idąc tym duchem.
Mhm. Czyli to jest taka kolejna platforma do...
To jest w ramach naszego manifestu y, strona, gdzie każdy może pokazać, co dzisiaj robi.
Mhm.
Od Kowalskiego, który retencjonuje tą wodę przy swoim budynku, poprzez firmy, które to robią, również z tym, z tą ideą mam możliwość retencjonowania i wykorzystywania do swoich cel, celów, również do procesów technologicznych.
Mhm.
Więc to jest ten pierwszy przykład. Naprawdę zapraszam do, na stronę manifest klimatyczny kropka p l, tam jest zakładka mapa retencji, tam już ponad sto pięćdziesiąt takich praktyk, przykładów. Zliczamy też tą, ten, tą retencję, więc też możemy pokazać, jaka jest skala, bo, bo to jest chyba siłą. Powszechność działania jest siłą, do, jest kierunkiem, który pozwoli nam rzeczywiście osiągnąć efekty. I to jest pierwszy projekt. A drugi projekt to taki projekt o charakterze C S R-owym, ale też takim employer brandingowym. Zachęcam do przyłączania się do firm do takiej ak-, do tej akcji. To jest akcja, do której my osobiście się przyłączyliśmy, my jako firmy z grupy przyłączyliśmy się do tej akcji, akcja Operacja Czysta Rzeka. To jest taki projekt, który można włączyć w swoje employer brandingowe działania. My w ramach eventu jubileuszowego dla pracowników włączyliśmy to i wspólnie z pracownikami posprzątaliśmy kawałek ziemi. Naprawdę świetna akcja do tego, żeby, żeby się zaangażować, pokazać też pracownikom, że warto to robić. A w skali Polski no to jest dwadzieścia jeden ton zebranych śmieci w, w tej akcji, więc myślę, że konkretna wartość dla środowiska.
Ja sądzę, że w ogóle na Państwa stronie to jest kopalnia wiedzy dla tych, którzy rzeczywiście chcą, więc naprawdę warto zajrzeć z pewnością na stronę Manifest Klimatyczny. Ale na moment z biznesu przeniesiemy tutaj teraz do, do, do gminy, bo no, musimy tutaj przy okazji wspomnieć o tym, że gminy też robią bardzo dużo w tej materii i świecą przykładem i warto tutaj wspomnieć chociażby o kampanii Gdańsk bez plastiku, która od dwa tysiące dziewiętnastego roku e, funkcjonuje, działa i której celem jest promowanie właśnie takich postaw proekologicznych.
Magistrat w Gdańsku zrezygnował z plastikowych butelek na rzecz szklanych, robi wiele działań, bo wiadomo, że to, co jest od góry się zaczyna, tak, ma później przełożenie na niższe partie, czyli na przykład na spółki miejskie, które działają oczywiście zgodnie z wytycznymi, ale również robią coś same od siebie i robią arcyciekawe rzeczy i myślę, że tutaj Pani Moniko, Panią bym prosiła o parę słów na temat Zielonego Biura, które żeście wdrożyli no dobrych kilka lat temu, kiedy jeszcze właściwie nawet chyba nikt o tym nie myślał i nie mówił, przynajmniej tutaj w tym takim samorządowym środowisku.
No, idea Zielonego Biura zrodziła się tak naprawdę w dwa tysiące dwunastym roku, czyli faktycznie no, za chwilę będzie dziesięć lat.
Świat, no.
Początkowo jakby zrodziła się na podstawie naszych, naszej strategii, gdzie zakładaliśmy, że wizerunek firmy powinien być taki, że to jest to firma proekologiczna, a także jednym z celów naszej strategii jest edukacja ekologiczna, więc to jakby było te, te dwa cele zakiełkowały i właśnie dzięki temu wzrosło Zielone Biuro. Początkowo to były takie działania standardowe, czyli segregacja odpadów, oszczędzanie papieru, czyli druk dwustronny albo w ogóle bez drukowania, jeśli nie ma takiej potrzeby, oszczędzanie energii czy wody. Natomiast w trakcie rozwoju tego projektu, kiedy też zabezpieczył, firma zabezpieczyła nam dodatkowe środki, ten projekt zaczął się trochę rozszerzać. Stwierdziliśmy, że Zielone Biuro to nie tylko obowiązki, ale również trzeba tym pracownikom coś dać, że Zielone Biuro to nie jest tylko oszczędzanie jakichś tam zasobów, ale również dbałość o kondycję psychiczną i fizyczną pracowników, e, czyli na przykład, nie wiem, spotkania z fizjoterapeutami, czy jakieś webinaria na temat, jak radzić sobie ze stresem, zapewnienie owoców czy płatków, tak, na śniadanie.
Mhm.
No a potem jeszcze weszły takie niestandardowe już rzeczy wynikające z wiedzy, którą pozyskaliśmy w ramach naszego udziału w różnych projektach międzynarodowych. I między innymi wprowadziliśmy środki czystości i środki higieny osobistej z certyfika-, z certyfikatami ekologicznymi. Zlikwidowaliśmy pojemniki na śmieci w pokojach, tak żeby po prostu...
To chyba był duży opór z tym, myślę.
To znaczy, generalnie spodziewaliśmy się, że będzie większy, natomiast ci najbardziej oporni pracownicy tak sobie radzą, że zbierają te odpady gdzieś tam w jakiejś torbie czy jakimś tam zakamuflowanym koszu, natomiast sprzątaczki tego nie, nie, nie mają obowiązku tego opróżniać, więc tak czy siak w pewnym momencie ten pracownik musi się udać do tych, tak, udać się do tych pojemników, do segregacji i tam te swoje odpady wysegregować.
Mhm. Wziąć odpowiedzialność za to i, i zabrać to.
Także no, ta edukacja oczywiście to nie tylko wdrażanie jakiegoś rozwiązania, trzeba tym pracownikom coś też od siebie dać. Tak jak powiedziałam, trzeba im pokazać, jak to robić, o co chodzi, dlaczego to jest konieczne. No, wprowadziliśmy na przykład naklejki na wyłącznikach światła, które też mają przypominać o tym, że no jednak jak wychodzimy z jakiegoś pomieszczenia, to warto to światło zgasić.
Mhm.
Um,
Czyli to jest taki szereg drobnych elementów, które się składają na jeden taki całkowity projekt.
Tak,
W każdym momencie przypominacie tak naprawdę pracownikom o, o ochronie środowiska.
tak, tak, tak. No, yy, dokładnie.
Mhm.
I no, tak jak mówiłam o tych benefitach, to też różne konkursy, które gdzieś tam wymuszają pewne działania, ale też zachęcają, no bo, bo ludzie wiedzą, że jak w tym konkursie no, wygrają, czy tam się zmobilizują, to będą jakieś tam bonusy. To było też, czy są tak, warsztaty jakieś przedświąteczne, takie w stylu zero waste.
Waste. Mhm, mhm.
Także no mówię, szereg, szereg różnych działań. Ten projekt, ponieważ trwa już tak długo, gdzieś tam się wpisał w funkcjonowanie naszej spółki, więc ludzie gdzieś tam się przyzwyczaili. Natomiast no chyba naj, największy problem dalej jest z tą segregacją odpadów, ale to jest chyba taki powszechny problem.
Ale tutaj też sobie radzimy, tak, bo odwiedzacie nas, tak, wspólnie edukujemy ludzi, pracowników i to też jest bardzo ciekawy wątek, wrócimy do niego za moment, ale nie mogę, nie mogę, no nie mogę nie zadać tego pytania jeszcze.
Tak, tak, tak.
Zostawię miasto na detoksie, mój ulubiony projekt wasz, ale powiedz o tym ostatnim, dwa zdania dokładnie, bo czas nas goni, mamy tutaj piętnaście minut. Jaki to jest projekt, który dąży do tego, żeby zmniejszyć ilość mikroplastiku w Bałtyku? Cztery zdania.
Dobrze, czyli nie dwa, cztery.
<laughs> Cztery.
To znaczy tak, jest to jeden z właśnie z projektów międzynarodowych, w którym bierzemy udział. Generalnie powstał dlatego, że problem mikroplastiku no, coraz szerzej się pojawiał w, w, w komunikacji, tak, ludzie zaczęli dostrzegać to, że plastiki, które gdzieś tam są w środowisku, to nie są tylko te wielkogabarytowe odpady, ale że z nich powstaje mikroplastik.
Mhm.
I w zasadzie jakby celem projektu jest edukacja, czyli pokazanie ludziom, jakie są źródła tego mikroplastiku i co można zrobić, żeby tego mikroplastiku nie generować. A z drugiej strony jest to zweryfikowanie różnych technologii, niektórych nowatorskich, które pozwolą ten mikroplastik, który w tym środowisku już jest, wy, wyeliminować.
To tylko jeszcze powiedz na koniec, naprawdę, gdzie w ogóle możemy przeczytać coś o tym projekcie? Gdzie poobserwować wasze działania?
To znaczy tak, generalnie informacja o projekcie jest na naszej stronie, na stronach partnerów. Prowadzimy, tak jak wspomniałaś, kampanię Miasto na detoksie, która wyrosła też w ramach projektu, innego co prawda, ale cały czas kontynuujemy tą komunikację na Facebooku miasto na detoksie kropka p l, tak, gdzie postujemy i tam jest też dużo informacji na ten temat.
Mhm.
No poza tym, ponieważ w ramach projektu były też badania zawartości mikroplastików w różnych elementach środowiska, to chcemy opublikować raport, bo już te wyniki zaczynają spływać, gdzie pokażemy no, jakby już namacalnie, tak, czy, czy w tej wodzie pitnej jest, czy nie jest, czy w ściekach jest.
Mhm. Co się, co się rzeczywiście dzieje? Mhm. Kiedy ten raport będzie? Tak już z ciekawości.
No, mam nadzieję, że do końca roku, bo tak się kończy projekt. Natomiast jedno, co już widać po wynikach, to jest, potwierdza, że głównym źródłem mikroplastiku niestety jest pranie, czyli pranie tak, ubrań syntetycznych.
Pranie. Na pewno wszyscy ci, którzy słuchają dzisiaj, <laughs> będą czekali z niecierpliwością i zajrzą do waszego raportu, chociaż zdradziłaś nam już. Teraz na moment, słuchajcie, znowu zostanę jeszcze przy tym wątku właśnie, w jaki sposób możemy w prostych działaniach edukować pracowników, gdziekolwiek pracujemy, jesteśmy, bo i wrócę do początku tego całego naszego spotkania i, i, i przyczynku do tego spotkania, czyli do projektu Koliber, czyli Zakładowego Zakładu Utylizacyjnego. Jest to pewnego rodzaju wspólnie wymyślona z, w naszym dziale platforma inspiracji, konkretnych warsztatów, konkretnych pomysłów właśnie, co można wdrożać, wdrażać i jak można to wdrażać w firmach, żeby mm, zmieniać nawyki pracowników na te bardziej proekologiczne. A wszystko zaczęło się tak naprawdę od tego, że rokrocznie zakład utylizacyjny, który zagospodarowuje ponad trzysta tysięcy ton odpadów, odwiedza około tysiąca osób. To są wycieczki organizowane przez, to są grupy studentów, Uniwersytet Starszego Wieku, czy Trzeciego Wieku, przepraszam. Natomiast pandemia, jak wiemy wszyscy, zabrała nam tą możliwość, w związku z czym no, zastanowiłyśmy się, co możemy zrobić i wtedy pojawił się pomysł, ok, to można zakład zwiedzać wirtualnie. Jak powstała możliwość wirtualnego zakładu, to później powstała platforma Kolibra. No i teraz dochodzimy do tak zwanego praktycznego wykorzystania, bo Koliber jest ofertą dla wszystkich, jest ofertą też dla biznesu i dla samorządu. I chciałam Was zaprosić na obejrzenie filmu, w którym zobaczymy, jak w sposób praktyczny działa Koliber, a potem zadam Pani Marcie pytanie, co łączy Koliber i termoizolację. Zapraszam na film.
My tylko i wyłącznie zagospodarowujemy odpady i bezpiecznie przekazujemy je. Cieszymy się, że firma Balex Metal chce współpracować z zakładem utylizacyjnym przy projekcie Zielonego Biura. Przeprowadziliśmy warsztaty z segregacji, jak wdrażać je we własnej firmie.
Dzisiaj dowiedziałem się, że są różne typy plastików, które musimy inaczej segregować. Nie spodziewałem się skali takiego tego zjawiska, jak wielki jest to zakład, jak wiele tutaj pracy trzeba włożyć, jak bardzo ludzie tutaj muszą być uważni, bo rzeczywiście te śmieci, które przyjeżdżają, one są praktycznie nieposortowane. Ja sam na to też nie zwracałem takiej szczególnej uwagi.
Warto było tutaj dzisiaj przyjechać. Otwierają się oczy na to, co się dzieje z tymi śmieciami. Ciężarówki stoją kilometrami, ludzie, setki ludzi stoją na sortowni, segregują śmieci, które nam się wydaje, że, że my już w domu dobrze posegregowaliśmy i wrzuciliśmy do odpowiednich worków, o ile w ogóle to zrobiliśmy.
Myślę, że jako zakład produkcyjny i pracownicy tego zakładu powinniśmy wszyscy tutaj dotrzeć, żeby zobaczyć, co produkujemy i w naszych domach, i w naszej pracy. I ile wysiłku i czasu potrzeba, żeby cokolwiek z tym zrobić, żebyśmy mieli piękne parki, piękne morze, piękne plaże. Wrażenie jest ogromne, bo też ogrom tych śmieci jest wielki, więc zobaczenie tego wszystkiego w jednym miejscu, w jednym czasie, przy tym ciężkim sprzęcie, przy tych taśmach, po których to jedzie, robi wrażenie.
Nową rzeczą jest to, że tak naprawdę z wszystkich rzeczy, które segregujemy, tylko odpady bio nie są już segregowane tutaj na wysypisku. Cała reszta w workach, które my przygotowujemy w domach, i tak trafia do ponownej segregacji.
Imponuje mi ta organizacja, bo rzeczywiście widać, że praca idzie i że cały czas coś się dzieje i jest to dobrze zorganizowane.
Czasami też od niechcenia, wiadomo, wrzucimy cokolwiek, a worek jest ok, zamkniemy klapę i koniec po problemie. Ale ten problem potem zaczyna się tutaj i wraca, więc pomagajmy tym ludziom i segregujmy śmieci.
Pani Marto, <laughs> obejrzeliśmy właśnie, jak świetnie edukujecie ekologicznie swoich pracowników, więc pytaje, powstaje pytanie, po co to robicie i y, czy tego typu propozycja, którą zaoferuje dzisiaj projekt Koliber, jest dla Was interesująca i dlaczego?
Projekt Koliber jest, powiedziałabym, fantastyczną odpowiedzią na to, Czego potrzebujemy w ramach Zielonego Biura i nie tylko, ponieważ od dwa tysiące dwudziestego roku prowadzimy program, który nazywa się Planet Passionate i jest to bardzo złożony i skomplikowany program, który zakłada przez dziesięć lat dojście do, do, takich, do wypracowania bardzo takich twardych celów, które wymagają zmiany procesów, podjęcia wielu inwestycji. Ale bardzo szybko przekonaliśmy się, że mm, wszystko fajnie, że, że tutaj mamy te nasze plany, ale bez naszych pracowników, bez tej takiej, tego indywidualnego zapału, że chcemy coś zmienić, no nie wskóramy nic. I kiedy właśnie znaleźliśmy tutaj waszą ofertę, no to ona, ona po prostu fantastycznie wpisywała się w to, co mieliśmy w głowie. Troszkę nam podpowiedzieliście, jak się za to zabrać, nie ukrywam, nie ukrywam, więc to było bardzo pomocne.
Mhm.
No i taka najważniejsza rzecz, te nasze cztery obszary, w których my działamy w ramach Planet Passionate, to jest, to jest coś, co możemy w ramach Kolibra i spotkań z wami wypracować taką bazę, to znaczy porozmawiać i o dwutlenku węgla, i o pozytywnej energii, i o właśnie o, o tym, w jaki sposób możemy dojść do gospodarki odpadami o obiegu zamkniętym, o oszczędności wody, o zanieczyszczeniu wody.
Mhm.
No i podstawowa rzecz, oprócz wiedzy jest refleksja i to taka, taka naprawdę namacalna, ponieważ samo pójście do sortowni robi tak ogromne wrażenie. To, co powiedziała Ania z, tak, tak, z działu personalnego Balex Metal, ilość śmieci to jest jedna rzecz, ale nawet, nawet zapach, który, który temu towarzyszy, to naprawdę robi ogromne wrażenie.
Tak, to słychać było. Mhm.
Więc no, jesteście tutaj dla nas takim cennym wsparciem.
Bardzo się cieszymy. A co macie wobec tego jeszcze zaplanowane w, na przyszły rok w ramach projektu, który prowadzicie? Co wiecie, że będziecie kontynuować z pracownikami lub w ogóle w jakichś innych obszarach? Bo myślę, że to też będzie ciekawe dla naszych tutaj słuchaczy.
Mhm. To znaczy, w ogóle szczerze mówiąc, słuchając pań, to jestem taka podbudowana, bo widzę, że idziemy bardzo dobrą drogą. Troszkę przyznam się, że pandemia popsuła nam te plany, czy raczej ten harmonogram. To znaczy, wydaje mi się, że bylibyśmy już o wiele dalej w tych założeniach. Natomiast mimo wszystko, no, wydaje mi się, że postępujemy wzorcowo. To znaczy chcemy, żeby w sposób naturalny przyszła, przyszła taka odpowiedzialność jeden za drugiego, inspirowanie się, motywowanie się do dalszego działania. I właśnie dlatego mamy i taki system identyfikacji w, w biurach i w, w, wszędzie w pomieszczeniach, czy nawet na halach produkcyjnych.
I
Czy system identyfikacji, który zmusza, czy jakby przypomina, bardziej, bardziej przypomina.
który przypomina, nie zmusza, przy, przypomina, przypomina o tym, że jeśli ktoś zapomniał zgasić światła, to czemu nie miałabym zrobić tego za, za, za moich kolegów ja?
Mhm. Światło.
Żebyśmy oszczędzali wodę, żebyśmy właśnie we właściwy sposób segregowali te śmieci. I staramy się też tutaj podawać takie przykłady, które są z podsumowań naszej grupy, to znaczy co już nam się udało zrobić. Na przykład ile zaoszczędziliśmy wody, przeliczamy na, na setki litrów z wanien, tak, domowych.
To ile Wam się udało zaoszczędzić tej wody, pamięta Pani?
Ojej, przyznam się, że, że z wannami bym nie, nie poradzę sobie, natomiast rzeczywiście na przykład sprawdzaliśmy, że jeśli chodzi o energię, to zaoszczędziliśmy jej w całej, w całej grupie tyle, ile jest potrzeba dla Londynu na okres jednego roku, więc
<laughs> Grupie. Mhm.
O.
myślę, że jest to już niezły wynik. I rzeczywiście takich, takich małych, drobnych rzeczy jest bardzo dużo i one tak tworzą tą, tą, tą spójną całość.
Czyli, no pewnie.
Jeśli mogę coś dodać, właśnie tutaj fajna kwestia jest poruszona, że warto przy takich działaniach y, zrobić tą identyfikację, bo my też
Mhm. Mhm.
Tak.
zrobiliśmy logotyp dla Zielonego Biura i wtedy jest takie zero-jedynkowe skojarzenie, tak? Nawet jak ktoś w konkursie wygra, dostanie ten gadżet i ma go na biurku, to to jest też taka przypominajka, że to było w ramach Zielonego Biura i ja chcę w tym Zielonym Biurze działać i...
Czyli wszystkie tutaj w sumie w zasadzie jak siedzimy, myślimy dokładnie w ten sam sposób, tak? Bo ten, znowu z kolei ja wrócę do Kolibra, on też właśnie sugeruje dokładnie w działaniu, konkretnych działaniach skierowanych do pracownika, żeby używać takich, takiej identyfikacji właśnie na wyłącznikach światła, przy bateriach z wodą, tam gdzie można zaoszczędzić te zasoby, to, to warto po prostu korzystać z takich właśnie przypominajek.
Mhm. Dokładnie.
I ponieważ czas nam się kończy, widzę to, <laughs> to powiem tak, że bardzo mi było miło z Wami, drogie Panie, porozmawiać i myślę, że chyba wszyscy uczestnicy Pomorskiego Ekoforum mogą czuć pewien niedosyt tutaj, bo mogłybyśmy rozmawiać godzinami i myślę sobie, że każda z nas ma tutaj jeszcze kompletnie wiele do powiedzenia, bo tych projektów jest bardzo dużo i mamy wiele doświadczeń, bardzo duże doświadczenie w wielu obszarach. Więc tak sobie pomyślałyśmy, spotykając się wcześniej, że jeżeli będziemy miały taki niedosyt, to na pewno stworzymy i, i do tego potem zachęcam również uczestników Pomorskiego Ekoforum do sięgnięcia po wersji elektronicznej tego podsumowania tej rozmowy, które z pewnością będzie to podsumowanie w takiej wersji elektronicznej dostępne dla uczestników właśnie tej konferencji. Bardzo serdecznie Wam, drogie Panie, dziękuję i liczę na spotkanie kolejnym razem.
Dziękujemy za zaproszenie. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy.